Poniższy wyczyn został wykonany przez profesjonalnego pajaca. Radzimy nie powtarzać go w warunkach domowych. Siema, tu PeeJay. Tak jak obiecałem wczoraj. Dzisiaj wykonam pajacyki. Specjalnie dla społeczności Wykopu. Tyle ile dostałem plusów w wczorajszym komentarzu, tyle wykonam pajacyków. Ostatnie odświeżenie. Mamy godzinę 18:12. Ostatnie odświeżenie. Mam do wykonania 223 pajacyki. Teraz kamerę oddam mojej asystentce, która będzie filmować ten wyczyn. 223 pajacyki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10,
15.
20,
20.
30.
30. 40. 50. 60. 70.
Męczące. 80.
80. 90. 100? Nie liczę. 110.
Nie.
Nie no, jest jeszcze druga dziewczyna, która liczy, więc wyczyn ten jest całkowicie uczciwy.
110.
Stopka liczysz, nie?
120. Ja nie jestem drugą dziewczyną.
Miałeś mieć 123.
223.
223.
Aha.
130.
<laughs> Ręce do końca.
240?
140.
140 chciałem powiedzieć. Chciałem.
Chciałam zauważyć, że zapocisz mi fartuch. Nie pomyślałam o tym.
150.
160?
130.
6, 7, 8, 170.
8, 9.
180.
Wytrzyma czy nie wytrzyma?
Kolka.
190. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 200! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 210, 212, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 220, raz,
Nie.
Raz, dwa, trzy.
2, 3! Brawo, brawo, brawo.
Dziękuję.